Majster, ty to spawałeś? Czy nie ty? Cześć, właśnie jestem przy montażu tego dzisiejszego filmu, który wyjdzie o 20 i od razu chciałem wam zaprosić na jutro, na sobotę, też na godzinę, a powiedzmy, że też na godzinę 20. Znalazłem na złomie coś naprawdę, naprawdę grubego. Ale to pozwólcie, że zobaczycie dopiero jutro. Także jutro, godzina 20, będzie naprawdę grubo. Zapraszam. I miłego oglądania dzisiejszego odcinku. Pozdrawiam. Cześć, idziesz ze mną? <clears throat> Idziesz? To buty sobie przebierz, bo jest średnio. Dobra, ale jak już chcesz iść ze mną, to chodźmy, zobaczymy coś ciekawego. No i dobra, co widzisz ciekawego? Mów śmiało, nie wstydź się, nie krępuj. Błotnik aluminiowy? Może nie. Rozdzielnia? No. Rozdzielnia już prędzej. Z wiczkami. Zawiasem. W sumie cała. No ale jeszcze się nie budujemy hali, więc zostawimy. Dobra, chodź dalej, nie marudź, chodź, chodź. O, tu coś było cięte. O, patrz, co się dzieje. O, tu już prędzej, tu już prędzej. Ktoś miał taśmówkę. Ma taśmówkę. Jakie to gatunki tnie? O, spoko. Dobra. Idziemy dalej, chyba że coś widzisz. Nie, no chodźmy. Kurde, patrz na to. Jaka konstrukcja? Ojejku. Oho. Co to mogło być? Jakiś przekozacki wózek? O, tak to wygląda. Te profile tutaj powypuszczane. O, tutaj, tutaj, tutaj cztery. O czym świadczą? Na kółka tutaj nagwintowane widzę. Tu jaka blacha gruba. Kurde, basz czwórka. Ktoś się musiał namęczyć przy tym. Tu przy okazji jeszcze jakiś stół. A to też mało ważne, bo też wielki kozak. Tu jeszcze była jakaś szlifierka. Szlifierka NSA. Made in Poland. O, no zobaczymy. Jak Poland, to zobaczymy. Dobra, to ściągamy ją. Zobaczymy, co to za cudo. Patrz, jaki fajny patent ktoś sobie zrobił. Zamontował tarczę do szlifowania. Dospawał sobie taki stół przykręcany.
Tutaj jakiś zderzak. Ktoś sobie dokładał. Coś pewnie ostrzył pod kątem, żeby było szybciej. Cały czas. Ile ta szlifiereczka w ogóle ma? 600 watów. Ciekawe, czy działa. Ale tak, kurde, nie do końca chcę ją brać. Chociaż żal sprzętu, bo polski, ale po tych przeróbkach... Nie, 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 nie. Nie namawiaj. Nie, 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 nie. Idziemy dalej, bo kropi. Chodź, chodź. Majster, ty to spawałeś? Czy nie ty? <laughs> Ale konstrukcja. Wszystko zaspawane, a? Jeszcze jakieś klucze, ale nic ciekawego. Nic tutaj nie widzę. A ty widzisz coś? Jak coś widzisz, to mów. Oprócz pełnej ilości tłoczków, starych anten. Tam są jakieś jarzma do zacisków. O, dobra, chodź majster tu. Jakaś szafa BHP. Mniejsza i większa. To mniejsza może... O, czekaj. Czekaj, majster. Jakaś rama, ale chyba stalowa. Patrz majster, co tu jest? Nitownica do nitonakrętek, ale kurde no. No i co powiesz, majster? Co tu ktoś wymyślił? Jakie to w ogóle będzie firmy? Exclusive, no to już widzę. Exclusive. No, to z buju. No fajnie ktoś to pospawał, co? A nie, to nawet nie jest do nitonakrętek, tylko do normalnych nitów. A ten rower? Co myślisz? <laughs> Dziwnie wam się, <laughs> powiem wam, tak dziwnie się tak mówi do siebie, jakbym z kimś rozmawiał. Ale chciałem bardziej tak, żeby... O, ładny konik. Chciałem tak, żeby było bardziej do was. Czy to wyjdzie? Nie wiem. Czy mnie weźmiecie za wariata, <laughs> który się bawi konikiem? Też nie wiem. Dobra. Jak widzicie coś ciekawego, to śmiało. Śmiało, śmiało. Nie wstydźcie się. Dobra, włączę się, jak będzie coś ciekawszego. Dokładnie. Tam idziemy. To coś może świadczy o czymś fajnym, chociaż ten Altus nie bardzo, ale ta Gilia, to jest chyba RST firma. Tam pójdziemy. Już, już, już. O, też coś było, ale tam nie. Tam idziemy. Ej, patrzcie. Tak z głupa i przez przypadek. Debra to może nie, ale to? 9,6 V. Kurde. Zobaczymy, co tam jeszcze leży ciekawe.
Patrzcie, co tu się nie dzieje. Chińszczyzna, chińszczyzna. Stare aku z Dedry. O, to będzie z tej Dedry. Ja się zakręciłem. Ej, to jest fajne. Blokada działa. Napięcie działa. Kurde, weźmiemy tego Gianta, co? Mogłem wyrzucić się, pozbyć się korby, ale nie mam narzędzi, więc trudno. Jeszcze tylko przylukam, czy ta rama gdzieś nie jest skrzywiona, pęknięta, ale nie wygląda. Około 26. To są nowe 26. O, to tylne jest spoko. Kurde, chyba że jakiś kluczyk znajdę. Kółeczko by się odkręciło. Może. Poszukać? Poszukam. Ale nie, Giantik fajny, musicie przyznać, co? No, fartem znaleziony, ale fajny, fajny. Przy pomocy tej 14 rozkalibrowanej udało mi się odkręcić tylne koło. Łatwo nie było. Ściągnąć oponę. Także taki zestawik bierzemy. No, skromnie, bo skromnie. Ale zawsze jeszcze tylko żałuję nad pedałami, ale to już nie mam ich czym odkręcić. No, chyba że tu wrócę później. Zobaczymy, może wrócę, może nie. W każdym razie Giantik na fajnym amortyzatorze. Fajna kierownica. Koło tylnie też nawet spoko. Fajnie, fajnie. Zobaczymy, ile im policzą. Także na wagę. Jeszcze będę wracał, to jeszcze może coś gdzieś będzie. No i ta szafka BHP. Tak jak wam mówiłem. Ta pojedyncza jest fajna, bo można zrobić takie no, takie szufladki, także do warsztatu spoko sprawa, no ale ja już mam, niech ktoś inny skorzysta. Dobra, lecimy. Witaj na podsumowaniu. Oj, będziecie się śmiać. Znowu rower, znowu rower, znowu rower. No niestety nie, to nie jest tak, że ja zbieram na złość te rowery, czy tylko te rowery. Po prostu no, jest zima, nie ma nic innego, złomu nie ma, ludzie nie wywożą. No i też powiedzmy sobie szczerze, no ten amortyzator RST Gilia, chyba tak to się czyta, waży pewnie między 2 a 3 kg. Nawet po 3 zł, 3 kg, nawet jakbyśmy policzyli po 3 zł, to jest 9 zł. Inwestuję 9 zł, taki amortyzator w handlu kosztuje między 300, 350, coś takiego. Używany, on jest sprawny. Tu jest chyba regulacja nacisku sprężyny, czyli im twardszy, miększy, jak to nie wiem jak to nazwać. Tutaj jest blokada. Nie jest, no może tutaj od koła bardziej poobijany, a tak to nie jest nigdzie uszkodzony. Golenie są w porządku jak najbardziej. To jest wersja pod tarczę. Tak, to jest wersja pod tarczę. Czekajcie, bo zaraz mi spadnie.
To myślę, że w detalu bym wziął za niego około 200 zł. No, możecie powiedzieć, że ale bo, tyś widział 200 zł. Dobrze. Mi się wydaje, że jego wartość jest około 200. Może 150, 200 zł. No połowa tego co nowy, no to między 150 a 200 zł. No to inwestuję 9 zł, a zarabiam, no ze stówę, o, ze stówę na bidy zarobię. No to kurczę, no grzechem byłoby nie wziąć, prawda? Więc nie dziwcie się, proszę, nie obrażajcie się, że tak się śmiałem z tego rowerobrania. No ale <laughs> pozdro w ogóle za ten komentarz, fajny, <laughs> śmieszny był. Nie pamiętam, kto go dał, ale napisał, że niedługo zmienimy nazwę ze złomobrania na rowerobranie. Może tak, może nie. No po prostu grzechem byłoby tego nie wziąć, taka jest prawda. Tym bardziej, że złomu nie ma, nie było nic ciekawego, więc mogłem nagrać podsumowanie, że nie ma złomu użytkowego, a jednak coś zawsze wpadło, coś sobie zawsze dorobię. Fajnie jest. Wziąłem przy okazji z tą ramą Gianta. No, rama to nie jest pierwszy sort, ale no, ale też nie jest zła, no też nie przesadzajmy znowu, tak? Nie jest to jakiś chinol, chamski chinol, tylko no jednak marka też coś obowiązuje. To będzie raczej, rama będzie raczej stalowa, 18-calowa z tego co widzę, GSR 400. No praktycznie. A no i to kółeczko przednie. Kółko też jest jakie jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Z tyłu 6, czyli pożenimy z tym Altusem, co tam jest. No to praktycznie patrzcie. Tutaj brakuje łańcucha, siodełka ze sztycą, a hamulców z tyłu. No, nie ma źle tak naprawdę. Nie, no ale musicie mnie naprawdę zrozumieć, że ja naprawdę biorę to, co jest. Owszem, wiele rzeczy przegapiłem, wiele rzeczy nie wiedziałem, że jest wartościowych, ale jak coś jest wartościowe i wiem, albo sobie poszukam, że jest wartościowy, to staram się brać. Dlatego no nie dziwcie się, że te rowery, ale no jak nie ma, no jak po prostu nie ma, no to muszę brać, co jest. A że się da na tym coś zawsze zarobić, no to czemu by nie, prawda? Sami byście tak robili. Nie. Powiedzcie mi tylko, że nie, to nie uwierzę. Tak. No to dobra, no tyle się chciałem pochwalić, że tak powiem. Znowu rower, znowu rowerobranie, no ale w sumie może inaczej. Gdyby był tu inny amortyzator z przodu, albo sztywny widelec, no a pewnie bym się nawet na tego Gianta nie popatrzył. No ale że jest jaki jest, według mnie fajny, RST Gilia. To koło też spoko, rama Gianta też spoko, więc żal było nie wziąć. Tak się chciałem może na tym podsumowaniu troszkę wytłumaczyć, ale chciałem, żebyście wiedzieli też z mojego punktu widzenia, że to nie jest tak, że tylko rowery, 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 rowery. Chociaż znam takich, co tylko rowery zbierają, a i jakoś sobie radzą. Uwierzcie mi. No.
Jakiś wątek miałem skończyć, ale nie wiem, co miałem skończyć. Także no cóż, dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia. Miejmy nadzieję, że szybko. Trzymajcie się. Cześć.